Wow, zobacz, jestem piękny niebieski, widziałeś to?
Jaki piękny niebieski.
Ty, zobacz, Jowka jaki w gajerze.
Właśnie,
O, o.
Już tu łysy byłem, zobacz, wtedy na obozie.
Ale jakoś wyglądałeś.
Ale fajny, naprawdę fajny. Już mi się podoba.
Nie no, to chyba ryba?
Ale tu są powrót, popatrz, siedemdziesiąty piąty rok.
Ryba?
Gdzie ryba?
Tutaj? Co to jest?
Ryba. Ryba. To pierwsza liga jeszcze.
Ja. Nie.
Gdzie?
Sobol.
Ale Paweł, nie, Paweł tu jest w czasach świetności, zobacz jeszcze.
Gdzie jest Sobol?
Pokaż.
Z balejażem na głowie.
No.
Babka, nie, babka, nie, babka, nie.
Pokaż. To ja jestem.
Gdzie ty?
No kurna, no Zbyniek.
No gdzie? No przecież ty nie miałeś takich butów.
O Jezus Maria, no jak nie miałem.
Widziałeś buty miałeś?
Kudłaty, kudłaty.
Dostał z tego, jak...
Jest, banda świrów, zobacz.
Najlepszy kalendarz, jaki zrobiliście do tej pory.
Banda świrów.
Grzesiu Piechna. Na niego czekają teraz, no nie?
Grzesiu Piechna zacis...
<laughs> Który nie przyjdzie, to...
Zaciśnięta pięść. Każdy na swoim. O jest, dla Dorotki, sto lat, mamo.
Jest i tryt.
O ja, moja mama się znalazła. To już jednego macie, co kupi ten kalendarz, nie?
<laughs>
Dorotka na milion procent.
I pół buzka, i pół buzka.
No ale super, naprawdę. Rewelacja. O, jaki chudziutki, no.
Piotrek?
No, Piotruś.
Tomek z Marcinem? Oła.
Wygłodzony, wygłodzony. Tu też Peter, dwa tysiące trzeci.
To jest malar?
No, junior. Ty, a ten...
No ale siwej plamy nie miał. <laughs> Co wygląda?
Ale to on wygląda normalnie, tylko malar jest delikatnie duży, no.
No ale zobacz, to cała chyba korona była przerośnięta delikatnie. <laughs> Zobacz, co tu wygląda. Żyjemy, żyjemy, żyjemy. Tak śpiewali?
Żyjemy! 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 Jeden punkt!
Maciej Korzym zdobywa wyrównującą bramkę w ostatniej akcji meczu z Wisłą Kraków.
Z Wisłą. A jest mój młody? Czekaj, jest mój młody?
No, moich nie ma.
Jest, zobacz. Wziąłeś?
Ej, a co, co to jest?
No zaznaczę sobie, jak będziemy u siebie.
Jak zaznaczasz?
No normalnie, no gramy u siebie, to zaznaczę, że grasz u siebie, no.
Ja, ale tego się nie da odkleić.
Jak się nie da?
No jak, no weź.
Wielokrotnego użytku.
To na milion procent się to Zbychu. Ty masz tyle lat i...
No ja trzydzieści siedem, a ty?
Jeszcze majster, mechanik.
Da się to?
Obrazy mi wieszałeś w domu, a naklejki sobie nie umiesz.
Ja, zobacz.
Pół, pół mojej chaty.
Yeah. Może tu damy teraz po jednym. No daj, przykleimy gdzieś da ważną datę.
Co tam jeszcze jest?
Ale to w dwa tysiące szesnastym dopiero.
Gramy na wyjeździe, gramy u siebie, gramy u siebie.
No czekaj, gramy na wyjeździe, no to trzynastego luty na pewno, nie?
No ale to trzynastego luty.
Dawaj.
To jest Pogoń Szczecin.
trzynastego luty.
Piątek?
Tutaj? Można tutaj, nie? Tak no.
Piątek. Czy sobota?
Co ty? No.
Sobota, trzynastego luty. No.
A tam co masz?
Ważna data.
No daj.
Ważna data.
jedenastego stycznia, no spotykamy się, nie?
Moje urodziny.
dwudziestego szóstego sierpnia.
Moje urodziny.
Moje.
dwudziesty czerwiec.
To czekaj, to są może jakieś inne naklejki. A to?
Gramy u siebie.
To tu daj owce.
Daj Jowce, o, Jowka ma w karierze, to będzie miał teraz jego. O, broni. Ty, a to, ty, a to można odkleić jeszcze?
To Tryton, no masz specjalnie dla ciebie, wybierz sobie ważną datę, no.
Się nie da odkleić, nie? Jak się przyklei.
Nie,
Da się, da się,
Da się?
da się, da się.
da się. Wielokrotnego użytku.
Gramy u siebie, gramy u siebie, gramy u siebie. Gramy na wyjeździe.
Ważna data.
<laughs>
Kalendarz, jakiego jeszcze nie było, to przede wszystkim wspomnienia. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Grzegorz Piechna, Piotr Malarczyk, legendarna Banda Świrów. Najważniejsze mecze, aż do czasów obecnych. Dodatkowo naklejki wielokrotnego użytku, dzięki którym oznaczysz wszystko to, co dla Ciebie najważniejsze. Nowy kalendarz Korony Kielce, już w sprzedaży.
Z racji tego, że to jest mój kalendarz, yy, dla mnie najważniejszą datą w dwa tysiące szesnastym roku jest osiemnastego czerwiec.
Najważniejsza data będzie.
To jest data mojego ślubu.